Aby włączyć hotspot Wi-Fi w POCO M osiem lub M osiem Pro, najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie w tym miejscu w menu głównym ustawień możemy znaleźć przenośny hotspot, natomiast gdyby jednak tak nie było, to musimy udać się do więcej opcji łączności i następnie tutaj na górze znajdziemy właśnie, e, tą samą opcję, e, czyli przenośny hotspot i następnie wybieramy. Po pierwszej aktywacji hotspotu ten przenośny hotspot, ta funkcja już powinna być dostępna w menu głównym ustawień. Możemy włączyć nasz hotspot w bardzo prosty sposób, wystarczy, że naciśniemy na ten włącznik. No i jak widać, hotspot jest już włączony. Możemy także przejść do konfiguracji przenośnego hotspota, aby zmienić nazwę naszej sieci Wi-Fi. Możemy także oczywiście, mm, zobaczyć, jakie mamy hasło. Możemy także nacisnąć na hasło, aby zmienić to hasło. I mamy także kilka dodatkowych ustawień w tym miejscu. Jeżeli dokonaliśmy jakichś zmian, należy je zatwierdzić w prawym górnym rogu. Dodatkowo, kiedy hotspot jest włączony, możemy także wygenerować kod Q R, z którego oczywiście możemy skorzystać na tym innym urządzeniu, e, które ma się podpiąć pod nasz hotspot, jeżeli oczywiście jest taka możliwość. Co więcej, mamy także jednorazowy limit danych, automatyczne włączanie hotspotu w momencie, kiedy żadne inne urządzenie nie jest podłączone oraz możliwość włączenia szóstej generacji Wi-Fi. E, I tutaj muszę zaznaczyć, że, e, oczywiście korzystanie z tego standardu jest, e, mm, jakby plusem, mm, ponieważ, e, może to przyspieszyć nasz hotspot, natomiast, e, urządzenia, które nie obsługują, e, Wi-Fi sześć, mm, niestety nie będą w stanie znaleźć czy też podłączyć się pod nasz hotspot, więc należy mieć to na uwadze. Dodatkowo, e, możemy skorzystać z centrum kontroli i możemy zedytować nasze centrum kontroli, aby dodać tutaj przycisk od hotspotu. I w taki oto sposób możemy z łatwością w szybki sposób włączyć oraz wyłączyć hotspot, wchodząc właśnie w centrum kontroli. To tyle, zostaw łapkę oraz suba.